Witam moi drodzy, przychodzę dzisiaj z rozkładem pod tytułem Jaka zmiana do Ciebie idzie? Zobaczymy sobie, jakie tutaj rzeczywiście tendencje w tym temacie nam się pokażą. Moi drodzy, adres do korespondencji oliana777@wp.pl. Jeżeli ktoś jeszcze chciałby zamówić te czytanie promocyjne za 95 zł, to jeszcze można zamawiać, tak? To jest czytanie skierowane do dwóch różnych grup, do singli i do związków bądź, znaczy stricte już funkcjonujących związków, ale również jeżeli chcesz o kogoś zapytać, tak? Jeżeli ktoś Ci się podoba i gdzieś tam chcesz energię między Wami po prostu gdzieś tam sprawdzić. Dobrze, moi drodzy, w takim razie wybieramy. Wybieramy opcję, która jest tutaj przed oczami. Wybierzcie jedną kartę. No dobrze, zaczynamy od jedynki, zobaczymy, jakie zmiany do Was idą. Pamiętajcie, że to jest czytanie kolektywne, może rezonować, nie musi. Bardzo proszę, jedynka wybrana, patrzymy, jakie informacje tutaj chcą nam być przedstawione, Wam, bo ja jedynki nie wybrałam. Macie tak, Królowa Kielichów, Szóstka Mieczy oraz Kochankowie. Mówimy o zmianach, tak? Stricte o zmianach, więc skupiamy się na tej tematyce, na tym obszarze. I teraz spójrzmy, jakie informacje idą, jeżeli chodzi o zmiany w Waszym życiu. Może już będą. Nieraz jest tak, że energia wyprzedza i w momencie, kiedy ja na przykład robię czytanie, to tuż przed tym czytaniem ktoś już może te wątki mieć w swoim życiu. Ale to wiecie, to indywidualne podejście do energii, więc zawsze tak może być u kogoś. Dobrze, jakie zmiany do Was idą? Czekajcie, moi drodzy, ja tutaj spojrzę. No, zmiany uczuciowe w pierwszym momencie mi się pokazują. I teraz tak, muszę powiedzieć zarówno dla singli, jak i dla osób w związku, bo punkty wyjścia są inne, prawda? I teraz tak, jeżeli jesteście w związku, to tu jest powiedziane, że ten związek mocno pójdzie do przodu. Ale to wiadomo, że raczej tyczy się związków, które nie są bardzo formalne, tylko tam, gdzie... Nie mówię, że w związku stabilnym nie ma progresu. Może być, ale jednak największy progres jest gdzieś tam we wzbijaniu się tego związku na kolejny szczebelek, tak? I przy początku jest to bardziej spektakularne. Więc powiedziałabym, że to się tyczy raczej relacji, które nie są nie wiadomo jak długo ze sobą. Może tak do 3-5 lat? Może. Więc moi drodzy, tutaj zdecydowanie Progres w Waszej relacji, jeżeli takową macie. Natomiast jeżeli jesteście singlami, to powiem Wam tak. Nie wiem czemu, ale pokazuje mi się scenariusz, że przy jakiejś podróży możecie kogoś poznać. Znaczy wiecie, podróży, przemieszczaniu się i tak dalej. Ogólnie ujęte po prostu gdzieś tam poruszanie się z punktu A do punktu B. No po prostu. I albo to są jakieś odległe kraje, albo to jest, nie wiem, jedziesz na Mazury, albo nad morze, albo w góry, ale przemieszczanie się jest. Więc zdecydowanie tutaj jest pokazana informacja, że single mogą kogoś poznać przy podróży, przy przemieszczaniu się. Na razie jest kwestia pokazana poznania kogoś, tak? I to, jak sobie wypracujecie tą energię między wami, to wasze. Taka prawda. Tak jak zawsze Wam mówię, to, że dwie osoby się ze sobą tam przetną, to jest planowane, oczywiście, że tak. Czyli gdzieś tam potencjał na poznanie, na przecięcie tych dwóch różnych energii jest. Ale później już sami organizujecie sobie tą energię między sobą. Macie potencjał, macie szansę z kimś coś stworzyć, dlatego ta osoba na waszej drodze się pojawia. Ale później już ty i on decydujecie, co robicie z tym dalej. Taka prawda. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, moi drodzy, że niektórych manifestacje i afirmacje były, nie były, tylko będą albo są wysłuchane. W zależności jaki punkt wyjścia, wiadomo. Natomiast tutaj szczególnie mówię do osób, które przede wszystkim wierzą w taki sposób. Manifestacja, afirmacja, bo bez wiary to nic nie będzie. Albo wierzycie, znaczy musicie wierzyć, tylko chciałam powiedzieć, że musieliście o coś górę prosić. Taka prawda. Właśnie w formie manifestacji albo afirmacji, bo pokazuje mi się to jako coś, co albo już weszło w Twoje życie, albo tuż, tuż może wejść. Tak się to prezentuje. Dobrze, co tutaj jeszcze dla Was jedynki? Też mam tutaj osoby, bo to zmiany, prawda? To zmiany. Więc tu też jest informacja taka, że niektórzy z Was, ale to mówię chyba do określonej liczby osób, ale jednak taki przekaz jest, niektórzy z Was mogą wejść głębiej w tematy ezoteryczne, ale wiecie, jak to jest pokazane? Jakbyście zaczęli praktykować w jakiś sposób, czyli mówię do okrojonej ilości osób jednak, bo żeby praktykować, trzeba wziąć za to odpowiedzialność i trzeba tak naprawdę być pewnym, że się umie pewne rzeczy, tak? No ale to też jest odpowiedzialność człowieka, który gdzieś tam zdobywa się chociażby na pracę z energią albo na pracę z kartami, wiecie. To jest duża odpowiedzialność. Jednak zarządzasz energią człowieka w momencie, kiedy stawiasz na niego karty. Tym bardziej zarządzasz energią człowieka w momencie, kiedy ktoś do ciebie przychodzi na jakieś biorezonanse, Albo na jak to się mówi, na reiki, nie reiki. Osoba, która to wykonuje, zarządza energią drugiego człowieka. Karty tak samo. Więc ważne jest, że jeżeli wyjdziecie z tym do ludzi, to żebyście przede wszystkim byli świadomi w 100%, znaczy świadomi, byli pewni na 100%, że nie zrobicie krzywdy, to raz. A dwa, że tak naprawdę musicie być świadomi, że bierzecie za to odpowiedzialność. I to dość dużą energetycznie odpowiedzialność. No ale tak, tu są osoby, które rzeczywiście idą w praktykę w jakiejś pracy energetycznej. Mogą być karty, nie powiem. Albo wszelkiego rodzaju inne formy pracy z energią, których jest mnóstwo, prawda? Więc tutaj taka zmiana, że niektórzy z Was rzeczywiście otworzą się na, powiedzmy, pracę w zakresie ezoterycznym. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała? Niektórym brakuje bliskości. I żeby to było dobrze zrozumiane. Oczywiście, różnego rodzaju bliskości i tak dalej. Ale tutaj bardziej mi się pokazuje, że to jest taka bliskość połączona z życzliwością. Ogólnie mi się pokazuje, jak niektórym Wam brakuje bliskości z drugim człowiekiem. Ale to może być nawet przytulenie koleżanki na wsparcie Ciebie, czy coś takiego. To nie musi być romantyczne. Może być, ale nie musi być, tak? Wszędzie, gdzie jest przepływ energetyczny między dwójką ludzi na bazie właśnie wsparcia, czy poklepania po ramieniu, czy powiedzenia dobrego słowa. No nie jest tego dużo w naszych czasach, wiecie jak jest. Ale tutaj niektórym z Was tego brakuje i powiem szczerze, że wiecie, nawet takie poklepanie po ramieniu albo przytulenie kogoś, neutralnie nawet, już jest wymianą energetyczną. Czyli na logikę, jeżeli ktoś na przykład chce Cię wesprzeć i Cię przytuli i powie, będzie dobrze, nie martw się i tak dalej, to znaczy, że jego energia wychodzi z punktu chęci pomocy Tobie. A jeżeli wychodzi z chęci pomocy Tobie, to ta energia, którą otrzymasz od tej osoby, bardzo Cię zasili i bardzo Cię wzmocni. I można powiedzieć, że jeżeli ktoś ma do nas dobre intencje, cokolwiek by nam nie robił, znaczy nam, w stosunku do nas nie robił, zawsze to w pozytywny sposób wpłynie na Twoje pole energetyczne. No tak działa energia, moi drodzy. I też w negatywie. Jeżeli ktoś coś niefajnego w stosunku do nas robi, to wysyła nam tą energię, niestety. I jeżeli się nie chronisz, to to wchodzi w pole energetyczne. Więc dlatego ważna jest ochrona i ważne jest doładowywanie energetyczne też. Bo jeżeli doładowujesz się energetycznie, to zwiększasz wibracje. A dużo osób z takimi pobudkami, z takimi zachowaniami niskowibracyjnymi nie dosięgnie Cię, jeżeli jesteś na odpowiednio wysokich wibracjach. I wtedy mogą sobie wszystko robić w stosunku do Ciebie, a Ciebie to nie draśnie nawet. Dlatego tak ważne, żebyście byli Żebyście pilnowali tych swoich wibracji, żeby te wibracje rzeczywiście były zacne. Wiecie, o co chodzi? Bo na niskich wibracjach wszystko Was dopadnie. Taka prawda. Tutaj trzeba właśnie też pomyśleć w ten sposób, tak? Dobrze, jakie jeszcze zmiany idą, bo się rozgadałam nie w tym temacie, ale zawsze jakoś tak wychodzi, że jakieś poboczne informacje też tutaj się chcą na wizji pokazać. Dobrze, co tutaj jeszcze? Już chrypnę, moi drodzy, przepraszam, ale jeszcze ta infekcja mnie trzyma, natomiast mam nadzieję, że sobie poradzimy. Dobrze, co tutaj jeszcze jest dla Was, jeżeli chodzi o zmiany? Poznanie fajnych ludzi może być. Nie wiem, czy to zmiana. Jeżeli jesteś osobą towarzyską, duszą towarzystwa, to możesz mnóstwo ludzi poznawać. Ale tutaj jest wyznacznik fajnych ludzi, tak? Fajnych ludzi, którzy będą gdzieś tam przy Tobie i będą pozytywnie na Ciebie wpływać. Dobrze, idziemy do dwójki. Zobaczymy, co teraz dwójka będzie chciała powiedzieć. Taka karta wybrana, patrzymy. Macie tak wisielec, następnie macie nowy początek i macie kartę i pazia pentakli, moi drodzy, macie. I teraz spojrzymy sobie, jakie tutaj informacje do Was idą. Trzy karty wystarczą. Zobaczymy, jakie zmiany będą w Waszym życiu i jak to wszystko będzie się rozgrywało energetycznie w taki sposób, powiedzmy. Moi drodzy, pierwsza karta nie bardzo zachęcająca, bo to jest jednak wisielec. Nie bardzo jest on pozytywną kartą, no chyba żebyśmy w odpowiedni sposób zadali pod niego pytanie, ale ogólnie nie jest to pozytywna energia nigdy z założenia w klasycznym rozumieniu tej karty. I powiem tak, tutaj jest wyjście z jakiegoś marazmu, z jakiejś bierności, z jakiegoś takiego bycia mało aktywnym. Tutaj wiecie co, albo to się tyczy energii, w jakiej byliście, bo może być tak, że był gorszy czas tak zwany, albo to się może tyczyć jakiejś sfery życia, tylko i wyłącznie. I wtedy będzie powiedziane, że z tej problemy w związku z tą sferą życiową już gdzieś tam za tobą, ale raczej mi to się pokazuje jako, że jakaś sfera mogła nie iść tak, jakbyś chciał. Albo nic nie robiłeś w związku z jakąś sferą i właśnie wpadłeś w stan wisielca, tak? Nieraz sami na własne życzenie wpadamy w tego wisielca, oczywiście, że tak, a nieraz niekoniecznie, bo nieraz przychodzą takie energie, że gdzieś tam sprzyjają temu stanowi, niestety. Da się z tego wyjść, tylko trzeba być uważnym wtedy. Po raz kolejny mówię słowo uważnym, ale no, ważne to jest, żeby zwrócić uwagę na taką cechę w życiu. Natomiast, moi drodzy, wyjście z jakiegoś Nieproduktywnego czasu, tak powiedzmy. I albo to się tyczy całego Twojego życia, bo to się tyczy głównej energii przy Tobie, albo jakiejś sfery życia, która mogła być bierna albo mniej aktywna niż dotychczas. Wychodzisz już z tego i to jest najważniejsze. Ale też jest powiedziane, że wychodzicie z braku działania. Jeżeli na przykład nie działaliście, mimo że chcieliście nieraz, bo nieraz jest tak, że w głowie chcesz, że masz fajny plan stworzony i tak dalej, ale nie robisz nic, tak? No to tutaj wszystko rusza do przodu i fajnie. Wiecie, jeżeli wychodzi się z karty wisielca, to od razu też się nabiera nowych sił witalnych, taka prawda. Od razu, jak wyjdziesz poza obręb wisielca, już odczuwasz nowe siły witalne. Więc też tutaj to będzie odczuwane przez Was na pewno. Moi drodzy, jakie zmiany? No ja myślę, że bardzo spektakularne, bo nie dość, że ten wisielec, który już się kończy, to jeszcze karta nie pustelnika, tylko głupca, karta głupca, czyli nowy początek, tak? Karta głupca to jest zawsze niezapisana karta, którą możesz zapisać tak, jak tylko chcesz. Więc można powiedzieć, że energie nie będą Ci tutaj narzucały, co w tej karcie masz zapisać, ale będziesz miał bardzo duże możliwości na nowy początek. U jednych będzie to nowy początek miłości, u innych w pracy, jeszcze u innych w jakichś projektach, nie projektach wszelkiego rodzaju. Natomiast to jest bardzo obfita karta, znaczy ona daje duże możliwości, jeżeli chodzi o zagospodarowanie tej energii w Twoim życiu i możesz to podciągnąć pod co chcesz. Taka prawda, tu masz wszelką, jak gdyby, no tutaj jest wolna, znaczy wolna wola jest zawsze, ale generalnie chodzi o to, że moi drodzy, no dobrze, już nie będę mówić, bo wiecie na pewno, o co chodzi, jesteście mądrymi ludźmi, więc doskonale wiecie na pewno już dawno, co ja tutaj mówię. Dobrze, co tutaj jest jeszcze do powiedzenia? Do powiedzenia też jest to, że jeżeli świadomie chcesz zacząć coś nowego i wtedy jest to temat rzeczywiście przez Ciebie gdzieś tam w życiu zorganizowany, to on będzie miał dobry początek, czyli gdzieś tam początek wejścia w ten projekt, w tą rzecz będzie niezwykle obiecujący. Energia początkowa Cię poprowadzi i tutaj będzie duża pomoc właśnie ze strony energetycznej. Wszystko to, co sami będziecie chcieli zacząć, tak? Rozpocząć. Tak jak mówię, czy związek, czy praca, czy projekt, czy jakieś, nie wiem, własny biznes, znaczy to też jest praca, ale cokolwiek, moi drodzy. Nie wiem, chcesz na klarnecie nauczyć się grać, no to się nauczysz. Bo tutaj rzeczywiście ta początkowa energia pokazana jest jako energia bardzo sprzyjająca wszelkiego rodzaju nowym przedsięwzięciom, które sam sobie wymyślisz nawet. Dobrze, finansowo fajnie. Powiem tak, to jest paź pentakli, prawda? Czyli to nie jest król, to nie jest as pentakli i tak dalej.
Ale pokazuje ta karta, że coś rusza do przodu, jeżeli chodzi o energię finansową. Czyli no, szanse, okazje na pewno będą. Tutaj mało tego, dla osób, które oczywiście pracy szukają, bo zawsze są wśród nas takie osoby i ja zawsze staram się też pod Was coś powiedzieć, jeżeli rzeczywiście coś dostrzegę, to tutaj przy tej karcie zdecydowanie możecie mieć pomyślność w znalezieniu pracy. I zazwyczaj ta karta pokazuje, że to nie będzie długi czas oczekiwania na nową pracę. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała? Powiedziałabym też to, moi drodzy, że nie wiem dlaczego taka informacja mi przyszła, ale dobrze. Odczuwam, że ludzie Cię lubią, że ludzie Cię bardzo lubią. Nie wiem pod co mam to podciągnąć. No, usłyszałam, że jesteście lubiani, że jesteście lubianymi ludźmi. I teraz tak, albo w końcu dostrzeżesz, że jesteś lubiany, bo może być tak, że tutaj z powodu jakiegoś obniżenia poczucia własnej wartości, pewności siebie nie jest to przez Ciebie odczuwane na co dzień, albo po prostu ludzie będą Ci dawali swoją aprobatę i swoją akceptację przez to, znaczy z powodu tego, co coś zrobisz, coś powiesz, coś stworzysz. Nie wiem, tutaj duża sympatia ludzi w stosunku do Ciebie jest pokazana. Takie coś mi się pokazuje, moi drodzy. Nie wiem, do czego mam to przypisać, jeżeli mam być szczera. Bo to niby zmiana, tak? Ale może to jest uświadomienie sobie, że ludzie Cię lubią. Tak może być. Albo rzeczywiście coś zadzieje się takiego, że dostrzeżesz akceptację ze strony innych ludzi. Może w taki sposób. No tak się pokazało. Tak się pokazało. Nie ma nic o miłości. Znaczy miłość może być w tym głupcu, w tej środkowej karcie, bo tu są nowe początki, czyli tak jak mówię, wszystko to co nowe, to tu też może być miłość. Ale stricte w takich kartach miłosnych, no nie ma tutaj nic, tak jak widzicie. No ale zmiany jakby nie było. Przede wszystkim wyjście z wisielca i pójście od razu w szybkim tempie do nowego początku. Dobrze, idziemy do trójki. Trójka ma taką kartę. Wybraliście sobie zieloną, bardzo proszę. I trzy karty dla Was. Karta świata, umiarkowanie i wieża. Też dość spektakularne. Sama karta świata i wieża już są spektakularne same z siebie. I gdzieś tam po drodze jeszcze pojawił się ta energia umiarkowania. No ale dobrze, zobaczmy, co tutaj chce być Wam powiedziane, jeżeli chodzi o zmiany. Przede wszystkim zmiany takie związane ze zmianą cyklu po prostu. Jeżeli pokazuje się karta świata, to znaczy, że Są zmiany, jeżeli chodzi o... No wychodzicie ze starego cyklu i idziecie w nowy po prostu. Czyli można powiedzieć, że bardzo pozytywna informacja, bo wiecie, jak jest z tym wejściem w nowy cykl. To jest fajna energia. To jest naprawdę fajna energia i można powiedzieć, że na początku ten nowy cykl wita Cię niezwykle obficie. Szanse, możliwości, nowa energia, doładowanie energetyczne, ale również nowi ludzie. Zwróćcie, znaczy może nie zwrócicie uwagi, jeżeli nie wiecie, kiedy gdzieś tam w przeszłości te cykle zmienialiście, ale jeżeli są tutaj osoby świadome i czują, kiedy zmieniają cykle, przechodzą z jednego do drugiego, no to sami wiecie, jak co się dzieje, prawda? Sami wiecie, jaka jest zmiana i w energii, i... Znaczy w energii to na pewno wiadomo, ale jakie rzeczy do waszego życia przychodzą. Może zauważyliście, może przyobserwowaliście. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała? Zmiany w związku z przeprowadzkami. No to jest karta świata. Karta świata pokazuje nam takie rzeczy jak podróże i przeprowadzki. I zawsze tak będzie. Więc niektórzy tutaj będą szli w przeprowadzki, a inni będą szli w podróże. Ale fajnie to wygląda, dlatego że jeżeli podróże, to dość takie, powiedziałabym, okazałe. Nie okazałe finansowo, tylko w doświadczenia, wiecie. I to jest fajne. To jest naprawdę fajne. A jeżeli chodzi o przeprowadzkę, no to tutaj jakoby jakaś przeprowadzka związana jest z Twoją ścieżką przeznaczenia. Czyli można powiedzieć, że z poziomu ziemskiego nie do końca Ty byś się zdobył na tą przeprowadzkę, ale energie zrobią swoje. Oczywiście dla Twojego dobra. To nigdy nie jest tak, że coś przeciwko Tobie. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Spokojniejsze życie mi się pokazuje. Spokojniejsze tempo życia, spokojniejsze życie. Tutaj też przy karcie umiarkowania możemy spokojnie to powiedzieć. I teraz tak, albo będą spokojniejsze energie przy Tobie i nie... Albo będą przy Tobie spokojniejsze energie, czyli tak naprawdę nie będzie jakichś bardzo trudnych zdarzeń, okoliczności zewnętrznych, albo Ty więcej spokoju wprowadzasz do swojego życia, bo to może być za sprawą Waszą, ale też za sprawą energii, które gdzieś tam koło Was się kręcą, powiedzmy tak kolokwialnie. Więc powiem tak, spokojniejsze takie życie, tak? <laughs> Chciałam powiedzieć spokojniejszy sen, no może i spokojniejszy sen, ale generalnie dobrze to wygląda, bo No każdy docenia spokój, prawda? Każdy docenia spokój w momencie, kiedy mamy trudne sytuacje w życiu i nagle w końcu dochodzi do równowagi i harmonii w naszym życiu, to zawsze to odczuwamy. Taka prawda. Ale rzeczywiście tutaj jest powiedziane, że spokojniejsze czasy idą do Ciebie. Może też tak mogę powiedzieć. Dobrze, co tu jest jeszcze do powiedzenia? Pokazuje mi się singiel, który dobrze się czuje sam ze sobą. Czyli żyje sobie, funkcjonuje, nie narzeka, nie wchodzi w energię braku, kiedy przyjdzie, wiecie, energia braku, a kiedy on przyjdzie, kiedy mężczyzna przyjdzie, a jaki będzie, a czy będzie starszy, czy młodszy, a i tak dalej. Tylko po prostu sobie żyje normalnie. I taki singiel ma najwięcej szans, żeby rzeczywiście nieoczekiwanie w jego życiu ktoś się pojawił. Dlaczego? Dlatego, że nie wyczekuje, nie wygląda codziennie przez okno balkonowe, prawda? Na tego rycerza na białym koniu. Tylko generalnie, moi drodzy, żyje sobie normalnie, skupia się na innych sferach życia, gdzieś tam się spełnia w innych sferach życia. I to jest najlepsza postawa, powtarzam. Jeżeli chcecie poznać człowieka, to nie wyczekujcie w tym balkonie, naprawdę. Dlatego, że zaburzacie energię, taka prawda. Żyjcie sobie normalnie i tak jak zawsze mówię, jeżeli ktoś ma być dla ciebie, to drogę znajdzie, spokojnie. A jeżeli on będzie miał problemy z drogą do ciebie, to energia go poprowadzi, spokojnie. Więc tutaj, wiecie, nie naciskajcie na energię, bo są takie tendencje widocznie, jeżeli pokazało mi się właśnie w karcie zmian. Zmiana podejścia w takim razie. Zmiana wyjścia z energii braku, też dla niektórych. I przez to zwiększenie o wiele szans na to, żeby kogoś poznać, spotkać. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała? Jeżeli mamy kartę wieży, to jest to informacja o tym, że no wieża to już jest wieża, moi drodzy. To już są energie bardzo spektakularne, tak? Zresztą na pewno znacie, nawet jeżeli nie znacie gdzieś tam Natalii Tarota się, no to karta wieży jest zazwyczaj znana, jeżeli chodzi o to, co ona z sobą reprezentuje. Tutaj powiem tak, przyjdzie nieoczekiwana wieża do Twojego życia, ale przyjdzie dla Twojego dobra. Tutaj wieża sama w sobie nie określa, jaka to będzie sytuacja i zdarzenie. Może i dobrze, prawda? Bo po co mamy wyczekiwać i się denerwować? Po prostu wieża przychodzi i robi to, co ma zrobić. Czystki tak zwane. Natomiast zawsze na tych zgliszczach po prostu coś fajnego, pożytecznego i praktycznego rośnie. Więc to nie jest tak, że wiecie, wieża Wam rozwali życie i se pójdzie dalej. Energia od razu Cię dopełni Cię na tych poziomach, tylko po prostu musi nieraz być taki krok z poziomu energii, dlatego że Wieża zazwyczaj pojawia się wtedy, kiedy my idziemy w kierunku, który zaczyna być dla nas niekorzystny. Czyli jeśli byśmy szli dalej, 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 nic byśmy nie zmienili i nie wiadomo, do jakich katastrofalnych skutków by to doszło. Więc wtedy przychodzi taka energia wieży. Możemy się buntować, bo nam się to zazwyczaj nie podoba. To są, no nieraz są takie wyzwaniowe zdarzenia, okoliczności, sytuacje, tak? Takie, no, które gdzieś tam może i w pięty nam pójdą. Ale to jest dla Twojego dobra. Energia musi Cię w jakiś sposób zawrócić ze ścieżki, która nie jest Twoja. A umówmy się, każdy z nas gdzieś tam, tak jak żyje, to nieraz poszedł sobie gdzie indziej, wiecie. Nieraz sobie poszliśmy nie w tą stronę, co trzeba i tak dalej. Energia jest wyrozumiała, to nas podprowadzi, przyjdzie po nas i cieszmy się z tego, tak? Bo gdybyśmy my sami szli, to różnie moglibyśmy dojść do różnych miejsc. Natomiast, moi drodzy, generalnie powiem tak, tutaj coś takiego będzie miało miejsce, ale dla Twojego dobra i tu się nie ma co martwić. Może być to trudne doświadczenie, może być to wyzwaniowe doświadczenie, ale dla Twojego dobra, więc nie bójcie się karty wieży. Dobrze, co tutaj jeszcze bym powiedziała dla Was? Wiecie co, mam wrażenie, że tak, bo tu powiedziałam o tym nowym cyklu, prawda? Że niektórzy z Was wchodzą w nowy cykl, więc gdzieś tam żegnają cykl stary, wchodzą w nowy. I wiecie co, mam wrażenie, że dlatego zadzieje się ta wieża, bo coś już nie będzie pasowało do nowego cyklu, tak? Wiecie, każdy cykl ma swoje zadania i każdy cykl ma inną energię. Jedna energia gdzieś tam będzie przychylnie patrzyła na pewne rzeczy w Twoim życiu, a energia nowego cyklu niekoniecznie. I tutaj mi się takie coś właśnie pokazuje. Jakby wejście w nowy cykl było związane z tym, że coś musi runąć, dlatego że to już nie pasuje do Twojej nowej energii, w której będziesz funkcjonował w nowym, nie stylu, tylko w nowym cyklu. Nowym cyklu. Tak to się pokazuje. No i fajnie, naprawdę fajnie. Czyli znowu dla Twojego dobra. Z jakiej strony by nie patrzeć na temat, znowu dla Twojego dobra. No i tyle, moi drodzy. Tyle dla trójki. Dobrze, w takim razie to by było na tyle. Jeżeli filmik się podobał, to prosiłabym o łapki w górę bądź komentarze, jeżeli ochotę oczywiście na to macie, bo nie musicie. No i tak jak mówię, jeszcze można zamawiać te dwa czytania promocyjne dla singli i dla związków. No to pod moim adresem mailowym oliana777@wp.pl. Pozdrawiam.